Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest 31 grudnia i wraz z kilkoma osobami ze stajni stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie w teren na zakończenie tego roku, no i ja jadę na Dante. Ale zanim przejdziemy sobie do siodłania koni, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz do zostawienia łapki w górę, jeżeli filmik Wam się spodoba. Zachęcam Was też do odwiedzenia mojego Instagrama, ponieważ pojawiają się tam treści, które nie pojawią się na moim YouTubie. No i zachęcam Was też do odwiedzenia mojego Discorda, a wszystkie linki macie w opisie. Tutaj możecie zobaczyć w przyspieszeniu, jak siodłamy nasze konie. No i wyruszyliśmy w teren i ogólnie umówiłam się z moją koleżanką dzień wcześniej, że ona nas będzie nagrywać podczas tego terenu ze swojego drona. Dałam jej cały plan tego terenu i ona wylatywała tym dronem przed nas, czekała nim i nagrywała nam takie bardzo fajne kadry. Cały teren zaplanowaliśmy na 2-3 godziny i mimo takiej pogody, że było pełno śniegu, to temperatura nie była aż taka uprzykrzająca nam życie, było tak do wytrzymania, można by powiedzieć, bo na pewno nie było ciepło, ale też nie było jakoś mega zimno. No i tutaj możecie zobaczyć, że jest o jedną osobę więcej, a to dlatego, że po prostu jedna osoba ze względu na sprawy prywatne nie mogła wcześniej do nas dołączyć, a bardzo chciała wziąć udział w tym terenie, dlatego postanowiliśmy, że damy jej dołączyć, zwłaszcza że byliśmy dość blisko stajni. Ona w sumie wcześniej zadzwoniła do jednego ze stajennych, żeby jej osiodłali konia i też, żeby wzięli go na rozgrzewkę, na plac i na szczęście wszystko się udało i dziewczyna do nas dołączyła.
No i tutaj już wracamy do stajni i powiem Wam, że teren był naprawdę przyjemny. Przeprowadziliśmy milion bardzo interesujących rozmów i naprawdę przyjemnie mi się jechało w tym gronie.
No i jesteśmy w stajni i zsiadamy z koni. A tutaj możecie zobaczyć nagrania, które nagraliśmy sobie z padoku naszych koni. A więc jest godzina 18, my już dawno jesteśmy po terenie, zaczęliśmy tutaj trochę ogarniać w stajni, zwłaszcza że dzisiaj w sumie zostajemy tutaj na noc, więc musieliśmy ogarnąć sobie miejsce do spania. A teraz idziemy ogarniać trochę przy naszych koniach, damy im siano na pewno i dolejemy możliwe, że wody. Na szczęście jeszcze fajerwerek aż tak dużo nie ma, więc mamy na razie spokój, ale co będzie się działo o 24, to już może być trochę gorszy problem. Ogólnie to podzieliliśmy się na dwie stajnie, jedna grupa ogarniała w jednej stajni, druga ogarniała w drugiej, ale potem jak już przyszliśmy do nocowania, to już spaliśmy wszyscy w jednej stajni. No i kiedy wybiła godzina 24, to po prostu huk od fajerwerek był ogromny. Wystrzeliło bardzo dużo fajerwerek i niektóre nawet bardzo blisko naszej stajni, ale to tak mega blisko.
No i spowodowało to, że nasze konie po prostu spłoszyły się i uciekły nam z boksów, zaczęły dość mocno panikować i uciekły nam całkowicie ze stajni, w tym uciekł mój Darkness oraz Sunrise. Ogólnie to całą grupą, oprócz tych, co nocowali, to jeszcze tych, którzy byli w stajni, poszliśmy szybko szukać naszych koni i podzieliliśmy się na dwie grupy, ponieważ widzieliśmy, że konie biegną w dwie strony. Jedna grupa koni pobiegła na łąki, a druga grupa pobiegła do lasu i tam właśnie szukaliśmy naszych koni. Na szczęście moje konie uciekły tylko na łąki, a ogólnie konie, które uciekły do lasu, były szukane przez jakąś godzinę lub nawet dwie, więc potem, kiedy odstawiliśmy nasze konie, to pobiegliśmy jeszcze szukać tych koni do lasu i pomóc tej drugiej grupie. No i jest godzina 3 nad ranem, my jesteśmy mega zmęczeni, ale na szczęście wszystkie konie udało nam się znaleźć. Jak widzicie, jesteśmy już nawet przebrani w piżamę. Mam bardzo interesującą piżamę, wiem, ale przynajmniej jest mi w niej ciepło. I co? No w sumie wy widzicie ten film pewnie 1 stycznia 2025 roku, więc życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie udany. No i co? Tak jak mówiłam, jesteśmy mega zmęczeni, więc lecimy spać. Do następnego filmu i pa pa!